Wysokie Obcasy. To jest czas na podcast.
Najlepiej być pięknym, młodym i bogatym. Bieda jest tematem trudnym, często jest tematem pomijanym. A w Polsce naprawdę są ludzie, dla których zrobienie podstawowych zakupów spożywczych, kupienie ubrań albo środków chemicznych to jest wyzwanie ponad siły, bo po prostu nie mają pieniędzy. Niechętnie się o tym słucha, trudno się o tym mówi. A ja zachęcam, żebyśmy porozmawiali o tym, jak ludziom dotkniętym niedostatkiem można pomagać, dbając o ich godność, jednocześnie zachęcając ich do działania. Nazywam się Agnieszka Urazińska, a to jest podcast Wysokich Obcasów.
Wysokie Obcasy.
Są w Polsce sklepy, gdzie makaron kosztuje złotówkę, a chleb można kupić za pięćdziesiąt groszy, a ja goszczę dziś osobę, która o takich sklepach, które są nie tylko miejscem zakupów, ale także sposobem na pomaganie, opowie najlepiej, bo sklepy socjalne w Polsce tworzy. Jest z nami Mikołaj Rykowski, prezes Fundacji Wolne Miejsce. Dzień dobry, Mikołaju.
Dzień dobry, witam cię serdecznie i witam też wszystkich słuchaczy.
No właśnie, fundacja mm, tworzy sieć sklepów socjalnych Spichlerz, a my, jak się łączyliśmy, to jeszcze słychać było ciebie, Mikołaju, otoczonego gwarem głosów, bo rozmawiałeś właśnie z takiego sklepu, z kawiarenki, w sklepie socjalnym. Był gwar głosów damskich, męskich, okrzyki dzieci. Co to się tam działo, Mikołaju, powiedz?
Tam się dzieje takie normalne życie, natomiast sklep socjalny oczywiście brzmi trochę dziwnie, bo socjalny, i zaraz oczywiście to rozwiniemy, ale to jest normalne, normalne miejsce spotkania człowieka z drugim człowiekiem, a poprzez to, że mamy jeszcze w tym sklepie kawiarenkę, to właśnie osoby, które po zrobieniu zakupów mogą zostać. Ja właśnie w tej kawiarence byłem, bo tam jest najfajniej, tam zawsze jest naprawdę najciekawsze rozmowy.
I musi być przyjemnie.
Jest mega przyjemnie, ale osoby, które przychodzą do nas, to są z reguły osoby, które mają problem, które mają jakąś trudność i w naszym miejscu spotykają się z ogromną empatią naszych pracowników czy wolontariuszy fundacji, z oczywiście bardzo dobrymi cenami, ale właśnie też takim przyjęciem tego drugiego człowieka, bo bardzo istotne jest właśnie, żeby człowiek w potrzebie wiedział, że jest ważny dla człowieka.
No właśnie, zaczęliśmy tak troszkę od środka, to teraz do początku przejdźmy. Powiedz, Mikołaj, skąd się wziął pomysł na taką właśnie formę wspierania tych, którzy mają trochę mniej?
Ten pomysł przywieziony przez nas z Wiednia od naszych przyjaciół z Austrii, którzy prowadzą szesnaście takich sklepów socjalnych, a, ale oni do nas dotarli dlatego, że dwadzieścia jeden lat temu wraz z żoną zaprosiliśmy jednego człowieka, sąsiada, na wolne miejsce wigilijne, kiedy właśnie ta tradycja, która pokoleń gdzieś w naszym kraju jest, że kładzie się to puste miejsce i z reguły ten wolny talerz, pusty talerz potem się chowa, My jako dorośli ludzie zaprotestowaliśmy, można powiedzieć, przeciwko takiej tradycji, a i zmieniliśmy ją przez zapraszanie sąsiadów, znajomych, no wtedy sąsiada, ale potem już przychodzili inni, nam nieznajomi ludzie na następnej Wigilię Wielkanocy.
Mhm.
Z czasem te wydarzenia się przeniosły na duże hale. Przy pandemii oczywiście zmieniliśmy formułę na mobilną. Ostatnio śniadanie Wielkanocne rozwoziliśmy w dwudziestu pięciu miastach w Polsce dla tysięcy ludzi samotnych, potrzebujących. No i organizacja wiedeńska dostrzegła nas jako tych, którzy
Was, czyli Fundację Wolne Miejsce właśnie, tak?
tak, tak, no naszą fundację, która w ich rozumieniu mogłaby tą ideę przewieźć do Polski.
Mhm.
Oni już parokrotnie próbowali rozmawiać z innymi organizacjami, ale to, to nie jest takie proste. I my pojechaliśmy do Wiednia, zobaczyliśmy jako fundacja, pojechał z nami też wiceprezydent Katowic Jerzy Woźniak, kilku radnych z Katowic, ponieważ mieszkam w Katowicach, było mi najłatwiej zaprosić urzędników z mojego miasta. I kiedy obejrzeliśmy to wszyscy na własne oczy, to już nikt nie musiał nikogo przekonywać, bo wszyscy wiedzieliśmy, że, że to jest tak potrzebne i tak konieczne do przywiezienia do Polski. Zaczęliśmy oczywiście w Katowicach i taki sklep pierwszy powstał właśnie w zeszłym roku w grudniu w Katowicach.
Mhm. Czyli taką akcyjność, tak, z jaką mieliście do czynienia, przekuliście na coś, czy przekuwacie na coś, co, co ma mieć miejsce dzień po dniu, prawda?
Święta pomagaliśmy i pomagamy dalej, bo Wigilię Wielkanocy nadal będziemy organizować, to jest nasz core fundacji, ale my zawsze szukaliśmy, przynajmniej ja miałem w sercu taką potrzebę, aby nie tylko dwa razy w roku, nie tylko w akcji, ale właśnie mieć takie stałe miejsca fundacji. Ja zawsze marzyłem o tym, żeby to w tych naszych filiach, przynajmniej w tych dwudziestu pięciu miastach, były jakieś takie miejsca kawiarenkowe, właśnie przyjęcia człowieka z potrzebami, porozmawiania, przytulenia, powiem szczerze. Tak naprawdę czasami wystarczy kogoś wysłuchać i to jest bardzo dużo. I marzyły mi się takie miejsca, nie umiałem tego, można powiedzieć, tak sformalizować, no, na pewno to też są finanse. I ten pomysł wiedeński trafił całkowicie, można powiedzieć, w moje serce w dziesiątkę, zaiskrzyło, zadziałało, no i pracujemy teraz.
No Mikołaju, rozbudzasz ciekawość, bo powiem ci tak, no sklep się nie kojarzy z przytulaniem, tylko z zakupami. To ty opowiedz, czym, jakim to zjawiskiem jest sklep socjalny.
To nie jest normalny sklep, chociaż wygląda zewnętrznie jak sklep, ale osoby, które przychodzą do nas, to przede wszystkim napotykają empatycznych sprzedawców, wolontariuszy, no tą ogromną serdeczność. To jest miejsce spotkania. Tutaj wiele osób naprawdę opowiada o swoim życiu, już nawet nie wchodząc dalej do kawiarenki, bo tam, tam to dopiero się dzieją historie, ale już w samym sklepie dzieją się naprawdę cudowne rzeczy relacyjne. W Katowicach sześć tysięcy rodzin podlega pod taką pomoc właśnie socjalną, społeczną i mogą robić zakupy w naszym sklepie, ponieważ trzeba mieć takie skierowanie z M O P S-u, O P S-u.
Mhm. To zaraz opowiemy, prawda? Bo też bym chciała wiedzieć, kto może być klientem.
Te osoby przychodząc do nas, właśnie będąc naszym klientem, też poznają się z naszymi ludźmi. Ja powiem tylko tak, że codziennością wręcz jest tutaj, że klienci przynoszą nam prezenty, jakieś ciasta. Teraz pani przyjechała z wakacji, przywiozła muszelki dla naszych dziewczyn, więc widać, jak to się zmienia.
Mhm.
To nie jest takie krótkie, szybkie wpadnięcie do sklepu, zakup chleba, masła, szynki i wyjście.
No tak, ale Mikołaju, ale co do zasady, to jest tak, że sklep, tak? Czyli przychodzę i, znaczy przychodzi osoba potrzebująca yy, i kupuje na przykład masło, które kosztuje ile?
Zawsze staramy się, aby nasze ceny nie przekraczały pięćdziesiąt procent ceny rynkowej, czyli tak pół ceny, ale oczywiście to jest maksymalna cena, bo bardzo często mając produkty, które mamy w dużej ilości, gdzieś dostaliśmy albo kupiliśmy naprawdę za jakiś totalnie ułamek procenta, oferujemy jeszcze niżej. Wszystko oczywiście jest pełnowartościowe, w datach przydatności. Mamy nawet odzież oczywiście nową i tutaj są ceny od złotówki do dziesięciu za ubranie, więc to pokazuje, że tutaj ceny są bardzo atrakcyjne. Oczywiście czasami mamy limity na niektóre produkty, no nie chcemy doprowadzać sytuacji jakiejś odsprzedaży, choćby proszku do prania.
Mhm. A, czyli są artykuły chemiczne również, tak?
W tym sklepie jest wszystko, od pieczywa przez warzywa, owoce, wędliny, oczywiście cały nabiał, w ogromnej ilości mamy duży wybór nabiału, wszystkie suche typu makaron, mąka, cukier i tak dalej, i tak dalej, odzież, chemia domowa, kosmetyki właśnie higieny osobistej, mrożonki, no powiem szczerze, czego tu nie ma. Tu tak sklepy socjalne są w ogóle taką też ciekawostką, dlatego że nigdy nie wiemy, co jutro przyjdzie.
Mhm.
To jest też taki troszkę element, można powiedzieć, zaskoczenia, bo w danym momencie dostajemy ofertę i też prosimy oczywiście firmy, aby się z nami kontaktowały, ofertę na świetny jakiś towar, choćby na przykład ostatnio dostaliśmy raki i no, są hitem od kilku dni, tutaj wszyscy wychodzą z paczkami raczków i nawet widzimy, rozmowy są w kolejce właśnie, jak te raki robić, to jakie tam ma zdania.
No właśnie, zacząłeś mówić o tym, kto może kupować w sklepie socjalnym. Mówiłeś o skierowaniu, tak?
Żeby móc być naszym klientem, należy skierować się najpierw do swojego M O P S u, O P S u, o taki dokument stwierdzający, że się podlega pod pomoc lub zarobki tej osoby nie przekraczają około dwóch tysięcy złotych na osobę, tak mniej więcej, to jest około trzysta procent minimum. I to jest jedna droga. Druga droga to jest, można przyjść od razu już bezpośrednio do sklepu i rozmawiać z naszym pracownikiem, rozmawiać z naszymi wolontariuszami.
Mhm.
I my też takie skierowania wypisujemy na podstawie rozmowy, wywiadu. My jako fundacja nie sprawdzamy dokumentów, ponieważ nie mamy też takich uprawnień, ale podczas tej rozmowy właśnie, jeśli ta sytuacja tej osoby jest trudna, to oczywiście skierowanie również ta osoba dostaje.
Czyli to są podopieczni MOPS-u albo osoby, które nie korzystają z pomocy instytucji, natomiast rzeczywiście są w trudnej sytuacji, tak? Dbacie o to, żeby pomoc trafiała właśnie do tych, którzy najbardziej jej potrzebują, tak?
Dokładnie, tutaj osoba sama musi stwierdzić, na ile tej pomocy potrzebuje. Mamy ogromną, ogromną ilość naszych klientów, ogromną ilość naszych klientów to oczywiście są, są seniorzy, którzy mają niską czy emeryturę, czy rentę i tutaj każdy z nich przeważnie mieści się w tych dwóch tysiącach złotych, a nawet gdyby nie, to oczywiście my, my na to nie zwracamy aż tak bardzo uwagi, bo ważne jest to, żeby ludziom pomóc w ich życiu. Nasze sklepy nie są odpowiedzią na taką bezdomność, na, można powiedzieć, takie ubóstwo totalne, uliczne, bo tutaj to jest sklep. Tutaj każdy produkt kosztuje, choćby pięćdziesiąt groszy, ale kosztuje. To nie jest rozdawnictwo, to jest miejsce, gdzie osoby, które potrzebują pomocy, w naszym przekonaniu odzyskują godność, honor. Traktowane są tutaj jako klienci, oni dokonują samodzielnych wyborów, co będą jeść, w czym będą chodzić ubrani, jakich środków chemicznych użyją. I to jest bardzo istotne.
Mówisz o tym, że wszystkie produkty są pełnowartościowe. Niektóre z nich to rarytasy, no takie raki na przykład, tak? To powiedz mi, skąd wybierzecie tych ludzi, którzy chcą się tym dobrem dzielić, żeby te ceny mogły być rzeczywiście tak niskie, a towar taki atrakcyjny?
Mhm.
To jest dla nas najtrudniejsze, przyznam szczerze, i to cały czas się dzieje i szukamy partnerów, darczyńców. Nasze sklepy są już oklejone firmami, które z nami współpracują. To są bardzo poważne firmy ogólnopolskie, nawet ogólnoświatowe, ale cały czas apelujemy do innych producentów, do sieci handlowych, do dystrybutorów o kontakt z nami, z Fundacją Wolne Miejsce, aby właśnie przez nas produkty, które są z krótką datą przydatności, były przekazywane osobom, które mogą z tego jeszcze skorzystać. To jest istotne z punktu widzenia przede wszystkim niemarnowania. To jest zasada zero-waste, która powinna nam przyświecać wszystkim. A po drugie, jest to też tańsze, bo przecież przekazanie nam, kiedy my możemy kupić produkty, a w innym przypadku ktoś musi płacić za bardzo drogą dzisiaj utylizację.
Mhm. I co, dają się przekonać te firmy, te sklepy? Chcą pomagać?
Wystarczy do nas przyjechać, zobaczyć, jakie mamy nazwy sieci handlowych na naszym, naszych sklepach, więc widać, że, że to działa, ale oczywiście chcemy, bo chcemy otwierać kolejne sklepy, chcemy, żeby nasza oferta była jeszcze bogatsza, jeszcze ciekawsza dla naszych klientów, a więc szukamy tych kontaktów i do tego naprawdę zachęcamy. W Wiedniu, gdzie te sklepy działają już trzydzieści lat, to tam naprawdę, można powiedzieć, aż prawie już nie ma miejsca na, na darczyńców na tablicach, tyle firm pomaga, bo to jest naprawdę dla wszystkich dobre, dlatego że na tej idei nie ma straty. Osoby kupią za niewielkie pieniądze produkty, na które wcześniej nie byłoby ich stać, firma nie płaci za zbędną utylizację, a my jako fundacja wraz z miastami, ponieważ nasze projekty są bardzo oparte na współpracy z samorządem, wszyscy na tym jako działacze korzystamy poprzez to, że możemy zaangażować się w projekty, które dają sens.
A jaka jest rola samorządu, Mikołaju?
Bardzo ważne, dlatego że my sami jako fundacja nie mamy tyle finansów, żeby sami startować. Działamy tylko i wyłącznie w współpracy z samorządami, czyli z prezydentami i burmistrzami miast w taki sposób, że tak jak przykład Katowic, gdzie mój wiceprezydent był z nami w Wiedniu i my dostajemy od miasta lokal bezpłatnie, czyli nie mamy czynszu. Miasto pomaga nam całkowicie w remoncie tego lokalu, dostosowania go do właśnie potrzeb takiego sklepu socjalnego i kawiarenki, a później nawet miasta pomagają nam w kontekście kosztów eksploatacji, dlatego że wszystkie rodzaje koszty czy energii, czy internetu, śmieci, to wszystko jest pokrywane z miasta. My musimy zarobić, ponieważ jakąś marżę nakładamy, aby zarobić dla naszych pracowników, ponieważ tutaj nasi wcześniej wolontariusze stali się pracownikami i pracują w tych sklepach.
A powiedz mi, trudniej przekonać producentów i sklepy, żeby przekazywali żywność, czy urzędników, żeby zaangażowali się w taką sieć?
To zależy od miasta. Są, <laughs> nie chcę tutaj oczywiście stygmatyzować, ale jest jedno miasto, w którym mamy problemy, ale wierzę w to, że, że to się uda. Niedawno tworzyliśmy w stolicy i troszkę mamy tutaj problem między ratuszem a, a dzielnicą, bo tutaj jakby są dwa ośrodki władzy, ale myślę, że to się tam poukłada. Normalnie w wszystkich innych miastach jest świetnie, prezydenci są entuzjastycznie nastawieni do tego projektu. Każdy w zasadzie, kto jest wybrany, kto ma serce, przecież ludzie wybierają ludzi z, z sercem w swoich miastach, wie, że ten projekt jest po prostu konieczny. W każdym, przynajmniej większym mieście, a za chwilę będziemy też mówić o mniejszych miastach, mamy też propozycje dla zupełnie jakichś wiosek i małych miasteczek przez mobil-, mobilne. Mhm.
No właśnie, właśnie o te wioski chciałam spytać, tak. Mobilne punkty, czyli to będą sklepy, które będą jeździły jak punkty z szczepień na przykład, tak?
No tak, że one będą mieć wyznaczone konkretne dni i godziny, to będą takie autobusy mobilne, autobusy sklepy socjalne, w której w pierwszej części będzie oczywiście sklep, gdzie będzie można zrobić zakupy, ale w tej tylnej części, można powiedzieć za przegubem, będzie część kawiarenkowa, część właśnie taka kulturalna, gdzie będzie można wypić świetną kawę, porozmawiać z ciekawym człowiekiem, wypożyczyć książkę i to właśnie chcemy, żeby tak w taki sposób też, można powiedzieć, wpływać na takie ludności tych mniejszych miejscowości, aby ta kultura do nich właśnie w ten sposób docierała.
Mhm. Słuchaj, takich sklepów stacjonarnych są cztery, tak? W Katowicach?
Tak, w tej chwili tak, w tej chwili jest Katowicach, który był pierwszy w zeszłym roku.
Mhm.
Zaraz po nas kolejna nasza zaprzyjaźniona fundacja otworzyła w Radomiu, bo razem byliśmy w Wiedniu, uczyliśmy się tej idei, potem w Legnicy. My teraz otworzyliśmy w Warszawie w zeszłym tygodniu. Za dwa, trzy tygodnie otwieramy Dąbrowę Górniczą, a już w ciągu tego roku planujemy, bo mamy remonty w Toruniu, w Bydgoszczy, w Włocławku, Krakowie, Przemyśl, no wiele, wiele miast w Polsce, Kołobrzeg, mój kochany, bo pochodzę z Kołobrzegu. Wszystkie te miasta, Piaseczno, Wołomin, tutaj w okolicy Warszawy i wiem, że mamy dostać niedługo po drugiej stronie Wisły na Pradze również lokal.
Tak czekam i czekam, bo moja kochana jest Łódź z kolei.
Łódź, przepraszam, i zapomniałem o Łodzi. Tak, w Łodzi jest przepiękny lokal wyznaczony. Oczywiście teraz czekamy na formalności po stronie Urzędu Miasta, ale ponieważ pani prezydent Hanna Zanowska jest osobą z ogromnym sercem i ja uwielbiam kontakty z panią prezydent, dlatego że od lat robimy tam Wigilię, Wielkanoc dla osób samotnych i wiem, jakie, jakie ma serce pani prezydent, więc wierzę w to, że też jak najszybciej w Łodzi ten sklep też powstanie.
Słuchaj, no dobrze, a teraz powiedz mi o tych kawiarenkach inspirujących, bo wy chyba trochę tak robicie, żeby nikt wam nie mógł zarzucić, że dajecie rybę zamiast wędki, bo i ta wędka jest i pewnie po to jest, są te kawiarenki, dobrze, dobrze myślę?
Mhm, dokładnie tak, że przede wszystkim nasza idea polega na nierozdawnictwu, bo osoby przychodzą i same dokonują zakupów, więc tutaj jak ktoś mi zarzuca, czasami ktoś próbuje powiedzieć, a jak ktoś tam się nieuprawniony dostanie i skorzysta, no jak skorzysta? No kupuje. A po drugie, my po tym części jakby zakupowej, po przejściu przez kasę, osoba ma do wyboru, może wyjść ze sklepu albo właśnie zostać w kawiarence. My nakłaniamy do pozostania, jest tam też preferencyjna cena, oczywiście na kawę jest pięćdziesiąt procent rabatu dla właśnie naszych klientów i dla seniorów, bo te kawiarenki są otwarte dla wszystkich. I tam, oprócz tego, że można porozmawiać z naszym wolontariuszem, oprócz tego, że można się poznać, spędzić trochę czasu, jest masa różnych spotkań właśnie senioralnych, to już nawet bez nas zaczynają funkcjonować, oczywiście za, za naszą zgodą, ale już są takie specjalne godziny różnych spotkań tematycznych, a my teraz uruchamiamy takie prelekcje. Będą prelekcje na temat właśnie różnego rodzaju problemów. Chcemy pomagać osobom wychodzić z trudnych sytuacji. Będą prelekcje mówiące o tym, jak właśnie ekonomicznie zarządzać swoim budżetem, jak pisać pisma do urzędu, jak, no też kulinarne, gastronomiczne, bo bardzo często zasada właśnie zero waste jest o tym mówiona, a nie, ludzie nie potrafią zastosować ją w praktyce. My będziemy pokazywać, gotując wspólnie razem, jak można właśnie z tego, co mamy, zrobić pyszne, pyszne jedzonko.
Mhm. Czyli tam można po prostu zwyczajnie przyjść po pomoc do tej kawiarenki, tak? Opowiedzieć o swojej trudnej sytuacji, dopytać o radę, tak?
Tak. Tak.
Posłuchać, nie wiem, Podpowiecie, jak szukać pracy na przykład?
Tak. Oczywiście, że tak. Wszystko to właśnie skupia się na tym, żeby poprzez spotkanie, podejrzewam, że nie jedno, ale drugie i trzecie, wejść z sobą taką relację, taki poziom zaufania, aby właśnie szczerze opowiadać o tym, co naprawdę się dzieje, bo bardzo często objaw finansowy, że komuś brakuje, a jest tylko zewnętrznym objawem, a źródło jest głębsze i my chcemy właśnie poprzez relacje, bo inaczej się nie da, pomagać osobom, które właśnie są w takiej trudnej sytuacji. I bardzo często z naszej praktyki, ponieważ wiemy jako fundacja, ilu mamy wolontariuszy, już ponad trzy tysiące osób jest naszymi wolontariuszami w Polsce, to naprawdę już jest fajna armia ludzi, to często te osoby wcześniej były w problemach. Bardzo często my jako fundacja im pomogliśmy, podaliśmy rękę, a z czasem okazało się, że te osoby stanęły już na własne nogi i właśnie dlatego pomagają teraz innym.
Mhm.
I to jest chyba najbardziej mnie cieszy, bo to jest takie naturalne i te osoby mogą w bardzo łatwy sposób pomóc innym, bo wiedzą, gdzie jest problem.
Super, no to a powiedz mi, już się zaczęły dziać cuda? Opowiadałeś o tych, o tych muszelkach, tak? O, o, o pieczeniu ciasta, tam jakieś pewnie przyjaźnie się nawiązują. Komuś zaczyna się dziać lepiej, bo do was trafił na zakupy.
Są takie relacje, o których no, musielibyśmy to opowiadać godzinami, ale naprawdę osoby, które do nas przychodzą, już wiedzą, że to jest miejsce spotkania. Seniorzy przychodzą wręcz codziennie, kupując naprawdę drobiazgi, żeby właśnie tutaj przyjść, żeby właśnie z kimś porozmawiać. Już wszyscy się tutaj na ty, wszyscy się uśmiechają, już tam się niektórzy nawet za bardzo zbliżają, przytulając w tych ostatnich czasach, trzeba ostrożnie z tym, ale naprawdę nie da się tego powstrzymać, bo jest tu ogromna serdeczność i ja się bardzo z tego cieszę, że przede wszystkim osoby, które do nas przychodzą, opowiadają o tym innym, ściągają inne osoby, opowiadają o tym, że to jest ich miejsce.
Mhm.
My chcieliśmy, żeby spichlerze, bo tak nazwałem sieć w Polsce sklepów socjalnych, aby one by kojarzyły się tak troszkę biblijnie z takim wypełnieniem, obfitością, z tego, że my mamy, możemy podzielić się z innymi, ale takim miejscem właśnie, nie wiem, czasami też ratunku, pomocy, ale takim miejscem właśnie bezpieczności. Wydaje mi się, że w czasach, no żyjemy trochę w trudnych czasach, bezdyskusyjnie przy tym całym kowidzie, to są takie miejsca, gdzie zawsze będzie człowiek mógł uzyskać pomoc i co jest istotne w czasach, kiedy byliśmy zupełnie pozamykani, właśnie stąd nasi wolontariusze rozwozili też produkty żywnościowe do mieszkań, do seniorów, żeby nie musieli wychodzić.
Mhm. No to musi być naprawdę bardzo miło, bo ciebie trzeba było wyciągnąć, żebyśmy mogli spokojnie, bez tych entuzjastycznych odgłosów w tle <laughs> kawiarenkowych porozmawiać. Słuchaj, jest jeszcze jedna rzecz, bo socjalny to się nam kojarzy, no mnie się kojarzy, myślę, że nie tylko z takim niskim standardem, na przykład mieszkania socjalne bez toalety w jakichś tam kamienicach zrujnowanych, a wasze sklepy są ładne, kawiarenki są śliczne, pięknie umeblowane. W taki ładny sposób, ja takie mam wrażenie, dbacie o godność tych ludzi, którzy po prostu mają mniej. Dobrze to odczytuję?
Cudownie to powiedziałaś, bo powiem Ci szczerze, że właśnie Wigilie Wielkanocy, które robimy od wielu lat, cechowały się tym, że zapraszaliśmy gości naszych czerwo-, po czerwonym dywanie. Były zastawione pięknie zawsze stoły, ładny program artystyczny, pyszne jedzenie i tak dalej. My kładziemy ogromny nacisk na jakość pomagania i nasze sklepy socjalne, kiedy zaczęliśmy te projekty otwierać, pytaliśmy się naszych przyjaciół, darczyńców, partnerów, kto nam chce pomóc, no i IKEA sama się do nas zgłosiła, powiedziała, że chcą robić nam projekty i również zatowarować nas, jeśli chodzi o meble do sklepów i do kawiarenek. Oczywiście zgodziliśmy się, a nawet dzisiaj jadę o czternastej podpisać kolejną umowę na kolejny sklep, z czego jesteśmy bardzo dumni, bo po pierwsze ich projekt w ogóle jest zawsze genialny, na przykład teraz w kolejnym sklepie robią miejsce dla dzieci, bo zobaczyliśmy, ile kobiet przychodzi z dziećmi do sklepu i, i, i będzie fajne miejsce, gdzie będą dzieciaczki mogły sobie spędzić trochę czasu, a, a mama będzie mogła spokojnie zrobić zakupy.
Mhm.
Więc to też jest taka fajna ewolucja, że co sklep, to coraz więcej pomysłów. No i jakość, jakość tych produktów jest genialna. Osoby, które do nas przychodzą, od razu na wstępie widzą, że to jest sklep z wysokiej półki, ale właśnie z niskimi cenami.
Mhm.
I to jest fajne, bo potrafimy zaskoczyć. Myślę, że dla wielu osób, które często podlegają pod tą pomoc socjalną i ona jest na tym trochę niższym poziomie, jest to ogromne zaskoczenie i wielka radość.
No właśnie, zaskoczenie chyba, prawda? Nie są chyba przyzwyczajeni tak zwani klienci pomocy społecznej, jak to się, jak to się obiegowo mówi, do tego, żeby traktować ich tak, tak dobrze, tak jak powinni być oczywiście traktowani, prawda?
Dokładnie. No właśnie, właśnie, bo nam się to kojarzy źle i będziemy to odczarowywać i będziemy to zmieniać. Ja wierzę w to, że za życia mojego to się zmieni całkowicie w Polsce. Pamiętam właśnie, kiedy przed otwarciem tego pierwszego sklepu w zeszłym roku w Katowicach dziennikarze przyjeżdżali, żeby robić jakieś wywiady, nagrywanie, to każdy z nich, każdy, każda osoba, która przyszła, powiedziała, jak tu jest pięknie. Pierwsze zdanie. To było takie zawsze, każdy wchodził i to sobie taki, to jest niemożliwe.
Tak, tak jakbyśmy się spodziewali, że powinien być paździerz i brzydkie meble odrapane, ponieważ mówimy o osobach, które, które są dotknięte tak kryzysem.
Tak. Dokładnie, bo tanio, bo, dokładnie. To jest, to jest niesamowite i ja powiem szczerze, że powinniśmy właśnie wzorem tych firm, które nam przekazują te świetne produkty, właśnie też tak samo pomagać, myśleć o tym, że jeśli pomagamy komuś wokół nas, to chcielibyśmy taką pomoc komuś udzielić, jaką sami byśmy chcieli też przyjmować.
O, pięknie mówisz, pięknie. Bo myślę, że nie jedna osoba, która przyjdzie, tak się poczuje właśnie poszanowana, tak otoczona taką troską, zacznie może bardziej w siebie wierzyć nawet, prawda?
Tak. To jest bardzo istotne. My teraz wydajemy skierowania w Warszawie do właśnie sklepu socjalnego, siedzą nasi wolontariusze i kiedy tam rozmawiałem z przecudowną naszą wolontariuszką, która tam dzień w dzień od rana do wieczora siedzi i przyjmuje ludzi, mówi: Mikołaj, musimy zatrudnić psychologów, musimy zatrudnić terapeutów. Co druga osoba mówi oficjalnie, otwarcie o depresji. Mówią o, o, o tym, że mają ogromne potrzeby rozmawiania z kimś na temat głęboki.
Ojej.
Powiem szczerze, dotykamy w tej chwili czubka góry lodowej i prawdopodobnie będziemy to rozwijać, a będziemy chcieć stworzyć właśnie specjalne spotkania, programy w tym kierunku, aby naprawdę realnie pomagać.
No piękną rzecz robicie, Mikołaj. I pewnie nie raz będziemy jeszcze o tym rozmawiać. A ty mi powiedz jeszcze, jak wam można pomóc? W jaki sposób się można skontaktować? Mam nadzieję, że ktoś, kto nas słyszy, że są tacy wśród tych, którzy nas słyszą, którzy chcieliby przyłączyć się do waszej akcji. Nie, to nie jest akcja. Do waszej inicjatywy.
Inicjatywa, tak. Słuchajcie, to jest bardzo ważne, bo jesteśmy na etapie początkowym. Jesteśmy pionierami sklepów socjalnych w Polsce. Jest nam bardzo, bardzo trudno przebijać się przez właśnie firmy, dojść do zarządów, do prezesów ogromnych korporacji, a to jest nam bardzo teraz potrzebne. To długo trwa. Jeżeli ktoś może nam pomóc, zapraszać nas na spotkania właśnie do korporacji, do sieci handlowych, do producentów, dystrybutorów, do jakichś centrów logistycznych, czy nawet też jeśli ktoś ma sklep w danym mieście, w którym my też prowadzimy nasze sklepy, aby się z nami skontaktować, zaproponować współpracę. My naprawdę jesteśmy fajni w działaniu, bo wystarczy nam wysłać maila z ofertą, jaki towar jest, jakiej ilości, jakiej dacie, jak jest przeceniony, a nasi analitycy szybciutko odpowiedzą, czy to jest dla nas dobra oferta, czy zdążymy to przewieźć i, i oferować naszym klientom i szybciutko ten towar znajdzie się na, na półkach spichlerzy, aby osoby najbardziej potrzebujące mogły z tego skorzystać. Więc proszę o takie kontakty, to jest dla nas teraz najtrudniejsze, z tym się borykamy, ale ja wierzę w to, ponieważ jestem człowiekiem, który wierzy w cuda, że w ciągu kilku miesięcy ta sytuacja się całkowicie zmieni i będziemy super zaopatrzeni.
Mikołaj, no to ja ci życzę takich cudów. Bardzo kibicuję, życzę rozkwitu sieci sklepów, a przede wszystkim niech ci klienci rozkwitają, niech oni odzyskują wiarę w siebie, to poczucie własnej wartości, bo dzięki temu odzyskają kontrolę nad własnym życiem i może przestaną potrzebować pomocy i tak jak mówisz, sami zaczną pomagać.
Tak. Mhm. My w to wierzymy i powiem szczerze, robiąc właśnie te projekty, wcześniej wigilijne, Wielkanocne, teraz sklepów socjalnych, wierzę w to, że będziemy się razem łączyć, tak jak ludzie, którzy mają właśnie takie tę, tę samą empatię, samo podejście do, do drugiego człowieka, to serce żywe, będziemy razem wspólnie pomagać właśnie tym, którzy potrzebują tej pomocy.
No to ja jeszcze raz bardzo ci serdecznie dziękuję i mnóstwa cudów życzę.
To był podcast Wysokich Obcasów. Na kolejny zapraszamy w najbliższy poniedziałek.